Koszpaku, witam. 50, patrzcie, i mamy ją. I ogień! Ja pierdolę! O kurwa! Ty, patrz, co się dzieje! 400! O kurwa! No i dziękuję, 20 koła! Essa! Widzowie przychodzą. Ja pierdolę, trzy mnożniki takie, nie? Pany, pany! No kurka, róbcie klipa, róbcie klipa, co jest wariaty? Ja tam nie wiem, ja się nie znam na tym. Ty, ale trzy jakie mnożniki spadły, nie? Ocie, kurka, i to na ostatnim spinie. 22,5. Hu, hu.